No idziemy sobie. Już kiedyś tutaj byliśmy.
Hej!
To był, to był.
Jeszcze żyjemy.
To był, ten był.
Teraz chyba upublicznimy, bo
Mamo, kocham cię.
Tak.
Pamiętaj o tym. A ubezpieczenie jest na dzieci. Wszystko dla nich.
tamy.
Zmieniło się.
Poczekaj, gdzie lecisz już tam od razu? Ja już się rozpędził, tak szybko chodź tu.
Parę słów.
Wiesz, niektórzy nie byli, więc trzeba im wytłumaczyć troszeczkę.
Dobra. Wjazd do domu. Najpierw jest jeden, potem drugi.
Czekaj, ja wchodzę pierwszy.
Chodzisz?
No.
To właśnie. Wjeżdżaj tu, do tyłu.
Pokażę może jak co i reszcie, nie?
Stój, dobra. Kogoś będę potrzebował na dole za chwilę. Ale nie wszyscy naraz, ktoś tam chłopaki. Zaraz tego młodego będziemy musieli odebrać na dole.
To jest z lat 80., nie?
Tak,
Nawet wcześniej chyba.
Zwykły już zacząłem budować.
chłopaki zdjęcie filmu.
Coś tam widzę. Jest coś zardzewiała.
No. Czemu nie? No to tam będą dalej chodniki już te. Normalnie betonowe. Wtedy będę płatnie albo
Mówi się, mówi.
Dobra, teraz to idziemy już.
dopływać.
Nie chciałeś, to nie.
No takie trzy tutaj.
Tata, ty idź pierwszy.
W tym
Bagienko.
Ja idę za tym.
kompleksie takie trzy są opadowe, które którędy miała woda wjeżdżać do domu. No do górnego zbiornika właśnie.
Dokładnie, bo już jest ten tunel jeden z dojścia. Słuchajcie kochani, cud naszych gór sudeckich. Woda prosto z źródeł, czyli prosto z sudeckich kurcza gór. Piękna, elegancka, czysta. Zawiera wszystkie kurcza potrzebne minerały, więc tylko pić i się degustować. Podejrzewam, że prima sort.
To ty pierwszy.
Rewelacja, powiem wam.
Czekaj, czekaj.
Zdjęcie?
Bo jeszcze są trzy takie. Dobra, dobra, możemy iść. Tam jest koniec.
Czy gumniaki się nie przydały?
Ale dalej są jeszcze trzy przecież, wiesz o tym dobrze. To do kościoła.
Nie, no dobrze, zdjęcie tutaj. A to tam sobie przejść na drugą stronę, proszę. To przejdźcie. O, patrz, proszę. Lans na miejscu.
Jeszcze się nie
Blisko, proszę Państwa.
O! Czekaj, ja zrobię zdjęcie też.
Droga mleczna. No zwróciłeś uwagę, jak tutaj jaka struktura piękna się utworzyła?
No nie.
I tu wychodzą super zdjęcia, jak jest zrobione stąd.
Świecisz?
Nie, nie, to nie to. Ale stąd to nie wiem.
Ale słuchajcie.
Woda miała.
Tam jest chyba zasypane. Nie, tam jest zamknięte, to jest ta druga opadowa, wiesz? Są trzy takie.
Kabiny miały być gdzieś tutaj, ale dokładnie nie wiem.
Ale patrz, jak kolejka jechała, nie?
No. Tu chociaż ja, to nie jest tu, gdzie ta kolejka była? Mała?
Nie, kolejka była dalej.
O.
O, czekaj. Jak jest?
No. Musisz patrzeć, gdzie chodzisz. Nie deptamy takich eksponatów.
Przepraszam. Są roślinki?
No tak, te, które nie potrzebują światła, nie? Tam na schodach to też trochę widać, jak popatrzysz. Ten szum wody mi się wydaje, że wyciszysz, nie?
Tak.
Tutaj jest taka propozycja pójść poziom wyżej, <clears throat> więc chyba na drugim treningu może jak będzie chciał, to sobie będzie może pójdzie. Ale my na razie idziemy tam, tam są prysznice, będzie można się wykąpać, zjeść coś ciepłego tam.
Sauna jest.
I sauna jest tak, bo temperaturę mamy tutaj jakąś plus 5, nie? Tak mi się wydaje, no ciepło jest. Dobra, wycieczka przechodzi dalej.
No ale wchodzimy, wchodzimy.
Oświetli
Śmiało.
A ten gość nie ma tej czołówki, zobaczysz?
Ma.
Pokazałem, tam był mechanizm wciągający wagoniki, tu kanał linowy z kołami jeszcze można sobie zobaczyć. Widzisz to koło, Witek? Zobacz tam jeszcze.
Macie jeszcze urządzenie, jakieś ustrojstwo?
Jest tam jeszcze mechanizm.
Jest.
Jest. Tu jest drugi i tu strony, i tutaj jeszcze silnik jest.
Ty chodź tu. To idzie. Kto idzie na górę?
No Darek.
Kto idzie ze mną?
Darek.
Dawaj, dawaj. No macie to była dalej.
Dobra, kto chce jeszcze do góry podejść, to śmiało, reszta czeka.
No właśnie może być następny ten.
Idziesz Paweł, ten z nimi?
Idę.
Chcesz je Witek?
Nie.
No tam jest chyba zamknięte, nie wejdziecie.
No ale gdzieś musi prawo w lewo wyjść, to
Zamknięte panowie, nie?
Chodniki mają gra. No. No to już nie pamiętam tego. O, to będzie tak, nie. To było. Szyny.
Chodzą nasi kurcza pionierzy, zwiadowcy.
To tam wjeżdżało na górę.
I składajcie raport, proszę.
Tak, na
No.
Bilety, bilety.
górze jest zaślepione wejście.
Bileciki do kontroli.
Czyli nie ma przejścia dalej, tak? Nie. Wchodzimy teraz upadową do góry już. Po całej imprezie naszej. 45 stopni nachylenia.
Jak po całej imprezie?
No po dzisiejszym...
Dopiero połowa.
Tak, po tym tutaj tuneliku naszym, nie? Jakie wrażenia?
No. Jakie ty masz wrażenie?
Ja ci powiem, że jestem dumny z ekipy, która dzisiaj z nami była.
Tak.
A czekaj, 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 bo czy wszyscy są?
Kochamy wyprawy. Aha, co?
Policzcie, czy wszyscy
Policzcie.
Nie no.
wyszli.
A ilu nas było?
11, nie?
Tak.
11 było, 10 wyszło.
Słuchajcie, kochamy wyprawy, są bardzo odważne.
Jeden nie ten.
Niczego się nie boją. Weszliśmy dzisiaj do takich czeluści, że no nie każdy by dał radę. Zresztą to widać na zahaczonym filmie.
No ponoć niedługo mają być zamknięte, dlatego korzystamy z okazji.
Za dużo do góry kręcisz.
Co?
Ech.
Nie, dobra.
Było pięknie, może brudni byliśmy trochę, ale...
Może to jest ostatnia chwila, kiedy można wejść.
Szampany strzelają.
To wasze zdrowie.
O! <laughs>
O!
O! Można przynosić napitki?
Urodzinowe.
Można przynosić konkretne napitki?
I jedzenie.
Tak, jedzenie. Ale jeszcze miałem blachę ciasta. Ale to później.
O właśnie, gdzie jest blacha ciasta?
Zaraz.
Chce ktoś?
Ja.
A jesteśmy gdzie właśnie? Powiedz coś,
Mam kubek jak
Dobra.
bo to
coś.
Nie,
Jesteśmy w Rogóżce.
przerzuciliśmy się na drugie miejsce.
Tak, przejechaliśmy do Rogóżki, zapomnianą miejscowość, która już praktycznie nie istnieje, tylko na takich starych mapach. Jesteśmy w kamieniołomie i będziemy eksplorować naszą tutaj perełkę okolicy, czyli grotę na skale, jaskinię na skale, która ma jakieś 50 metrów co najmniej długości, a niektórzy mówią 150 i 300, ale są duże trzy komnaty.
150. Miała 300, miała 300.
Nie wtrącę się, jak starsi mówią.
Ognicho z lotu ptaka.
A idziemy teraz ścieżką do góry po ścianie, do wejścia do groty, do jaskini.
No. Niektórzy nie widzą ścieżki.
Chłopaki zrzucają balasty.
Niektórzy nie widzą ścieżki.
Nie widzą, ale ja pójdę pierwszy, za mną reszta.
A gdzie ta ścieżka?
Nie widzisz?
No tutaj, na wprost. O kurczę.
Na kolanach, panie Spielberg.
Spitsbergen. No. I była ścieżka?
Dawaj tu.
Jezu, jak
Lecisz,
Gdzieś.
lecisz.
Ładuj. O. I cała reszta w dole. Kiełbaski grzyby.
On tam wchodzi, tam jest dom.
Nagraj Sylwię i jej minę i Darek załamany stoi. Nie da się tyle.
Nie.
Wciśniemy się.
No, damy radę.
Nie, ni chuja, ni chuja.
Sylwionia, dasz radę.
Ja pójdę.
Janek wjeżdżaj pierwszy.
No.
Janek pokazuje, jak zwykle.
Ja pokazuję i objaśniam, tak, tak.
Dasz radę, chłopie.
Nie, spoko, bez nerwów.
Na pleckach, na pleckach.
A tam jest dużo miejsca.
To jest...
Tam to przejście jest.
Słuchajcie.
O, ci nie wracają.
Wchodzimy tyłem na pleckach i tam idziemy do góry już.
No, tam jest przejście do góry tego.
Tak.
Jeszcze tyłem.
No tak, na pleckach.
Na plecach trzeba wjechać, Sylwia.
Inaczej nie da rady. Ale tam jest, mówię, taka przestrzeń, że o, tylko tu przód jest.
No.
Idę.
Śmiało, śmiało, jesteś w kamerze.
Idę.
I teraz na o tak, dokładnie, dokładnie. Nie obracaj się jeszcze, jeszcze wchodź kawałek. No i możesz już stawać. Widzisz to? Ciężko było.
Nie wiem, czy wiesz, ale masz brudne plecy.
Chuj z tym.
I co, źle?
To się nagrało.
Nie.
Nagrało się.
Czekaj, bo następni wchodzą.
Niestety.
Jezu.
Przejdź. Chodź, Brian.
No ile, no ale widzisz, że pomału.
Bokiem, w lewo się obracaj. O tak. O tak, dokładnie.
Jeszcze kawałek.
To są jakieś drzwiczki w ogóle zamontowane.
Tak.
Może przyjebał.
No, uważaj na głowę. No i wstawaj już.
No i...
Nie? I teraz na lewo, o tak.
Ty to widzisz?
Śmiało, nie całkiem, tylko na lewo, na bok.
Pająków. Patrz, jeden tam jest.
Kurczę, patrz.
Jakiś komandos.
No kurczę.
Jezu.
Uwaga na głowę.
Dwaj siedzą.
Ty może stań z boku na wszystkich, a ja przejdę.
A my schodzimy w lewo czy na prosto?
I tak, uważajcie, bo są bardzo śliskie kamienie.
Idzie prosto.
Słyszycie?
Pokaż tam.
No zobaczcie, jaka duża jest.
No.
Aparatem.
Coś tam o co chodzi.
Nie tym, tylko telefonem.
Jesteśmy w głębi, jak to mówią.
Aha. No, będziemy pozować do zdjęcia. Taka jaskinia piękna, o.
Głębia.
Ja świecę od góry.
Uwaga, bo błotko i ślisko. A to było zalane wszystko tak jest zamulone?
Nie, tu i woda ścieka. I zobacz, tutaj jest efekt dopiero jak pójdziesz, zejdziesz tutaj i nagrasz, wiesz? Patrz, jaki efekt jest. Stajcie tam na dole.
Wiecie, że tam ludzie też łażą? Tam gdzie chcieliśmy wejść, to ludzie też tam cisną się.
A to w koło kamienia idą, wiesz?
No.
Zejdźcie tam na prawo i tam sobie staniemy.
No dobra, dobra.
No, jesteśmy tu.
Chodź.
Część osób niestety nie daje rady.
Poczekajcie najwyżej na nas.
Żegnamy.
Ale i tak szacun. A coś się dziwnie robi?
Nie, nie.
Nie chcę zobaczyć, co tam jest.
No, dwa się ładujemy, tam jest po dwa przyciski i ten.
Oj, tam.
A ona jest tutaj czy tam?
Tam.
Tak, tam.
Tam jest te wiadra.
Do lewo.
Robi się jasno. No. Gdzie to do tego, kurwa?
Chodźcie, chodźcie, bo ja spadam.
No ja mam niby dobrą, tylko kurwa baterię mokre jest, ty. Bo kiedyś kupiłem jako Kochamy baterię.
Jeszcze ten Janek nie przyszedł.
To co? No dobra, no to co, zjeżdżamy.
Chodźcie!
To mecz po mecze, ludzie.
Chodź, ty w kasku.
No idzie Darek pierwszy.
Kas.
Mamy przecisk jeden z tuneli. Nie świeć tylko nam tu w oczy. O.
Przeciśnięcie.
I tutaj do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, do mnie. Do mnie. Do mnie, przechodź.
Czekaj, dajcie popatrzeć.
Dalej przechodź troszeczkę. Do mnie, do mnie. I tam poczekajcie chwilkę. Pięknie.
Już mogę iść?
Tak.
Chodźcie, chodźcie, bo ja tu potrzeba.
<laughs> No. Ci co wytrwali, to wrócą. Reszta zostanie. Jednym słowem.
O.
Tak to jest, jak się idzie na skróty.
O kurwa, tu nie ma miejsca. Aha, tu jest. O. Poczekajcie chwilę. Czekaj chwilę. Ja stanę gdzieś z boku.
No i lampeczka.
Dobra, poczekaj.
Pokażemy, jak tutaj jest.
Tam odejdę. Aha, nagrywasz. Pięknie. Daj mi to. Obróć się do chłopaków. No, to pierwsi mogą.
No zobacz, obróć się.
Uważaj na głowę tylko.
A to tyłem czy przodem iść?
Tyłem.
Jak to woli.
Nie.
Tak było wygodnie.
Tu jest taki mosteczek, skała.
Jak to lubi.
Tylko nie spadł.
Właśnie zejdę sobie tutaj na bok, żeby
No.
No jak ktoś mówi ten kurwa to i tyłem, tak?
nie zasłaniać.
Halo, pany.
A temu tylko dupa na razie wychodzi.
Nie łapy tylko, na chwilę.
A się pobrudził.
To masz dobrze, tam nie ma żadnych przepaści mocno, wiesz? Jest potem uskok, ale na razie masz tak.
No właśnie nic nie czuję.
No to, ej, mówcie mu tam, co tam ma.
No jesteś akurat na kamieniu już.
Tak, tak, tak.
Weź mu tam kurwa koordynacji.
Uważaj na głowę. Nogę niżej drugą. O, tutaj.
Uważaj, bo tu się kończy kamień.
Jest, mamy! Mamy dziecko.
Zobacz sobie. Niżej, niżej, niżej jeszcze. Do przodu do mnie nogę.
Czekaj, widzę, pomału.
O. <laughs> Możesz tu między nami przejść. Czekaj, Darka puścimy.
Tam to jest za wąsko, czekaj.
Nie, one są bardzo białe. Teraz ja.
Jak tu ciepło.
O Jezus Maria, ale ciasno. O Jezu.
Zgaś to. O, są buty.
To wychodzi.
<clears throat> To i cała reszta chyba będzie.
Tak, tak. O, się to otworzyło. Jeszcze Briana później nagraj. Uwaga na głowę tylko.
Znaczy, bliźniaków mamy, tak?
No, tak, bliźniaki się rodzą.
<laughs> Zobacz, tu trojaczki nawet.
Trojaczki będą.
Trzeba było w drugą stronę, no ale dobra. A ty?
Niech sobie chłop radzi.
Na plecy trzeba było.
Nogę zegnij bardziej, o. I tak jak idziesz.
Ciofaj, ciofaj.
Nie wiem, czy wiesz, ale będziesz miał brudne buty na filmie.
Nie twarz, tylko buty.
No jesteśmy przy tlenie.
Tak, tak, wreszcie słońce było i bocian był. <laughs> Bocian.
Bociany.
Nie, no jak bocian był?
Bocian.
No nie no.
Czy nie kupiłeś bociana?
Technicja bocian.
No nie no, wypiłeś przecież bociana.
Bocian. Nie pamiętasz? Nie pamiętasz, co piłeś.
Strażak sam. Jest strażak sam.
Na dole reszta ekipy.
Słuchajcie, bezpieczeństwo najważniejsze.
Dokładnie, oczywiście, że tak. Byliśmy, zobaczyliśmy, relacja będzie fajna. Nie polecamy samemu wchodzić oczywiście, nie?
Miejmy nadzieję. Tak.
Tylko z przewodnikiem wykwalifikowanym i z grupą najlepiej. Dobra.
No tam też jest jakaś chyba szczelina, tak?